Dzisiaj jest 21 październik. Jesteśmy w Jasper Pulaski. To nawet nie jest National. Prawdopodobnie State Wildlife Refuge. I to jest miejsce, gdzie od setek tysięcy lat może zjawiają się każdej jesieni tysiące żurawi. Sandhill. Jak one się po polsku nazywają? Trzeba byłoby zobaczyć do Wikipedii. O, tu leci. O, proszę bardzo. Ich jest tu pełno, mnóstwo. Dzisiaj nie jest jak kiedyś. No, bywają lata albo takie pory roku, albo nie wiem. Bo kiedyś jak tu byliśmy, to naprawdę było ich tu, nie wiem, z 20-30 tysięcy na tej polanie. Dzisiaj jest ich dużo, a może jeszcze wczesna pora dnia. I jak widzisz, lecą praktycznie z każdego kierunku, z okolicznych pól. 21 październik, ojejku, jak wieje, dobra, nieważne. Jasper Pulaski. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi. Tu lecą żurawie. Tysiące, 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 tysiące żurawi. Teraz jest godzina piąta, szósta? Piąta? No, po piątej, między piątą a szóstą wieczorem. Jeszcze po japońsku jako tako jasno. I leci ich tu. No na monitorze pewnie będzie widać, bo ja tu w telefonie niewiele widzę. O, tu jest kolejne stado. Z 20 sztuk. I tak jedno stado za drugim, i tak jedno za drugim, jedno za drugim. I siadają tu na pole i se na polu tutaj gadają.
Ula, zimno, to pójdziemy.
Już? Czy idziemy? Czy postoimy jeszcze? Okej.
Dlaczego tutaj nie można było być?
To dla inwalidów jest. Wziąłem już ten, jak my ta informacja tylko dla jakim tam handicap only. Nie masz jak. Ja myślę, że to się da radę zbliżyć. Da radę jednak. O, to ja sobie położę tę kamerkę
Nie, to zaraz dwa. Aha, myślałam, że ty.
i zrobię na tym. I powinno być widać. A tam leci kolejne stado. Więc nie powinna mi się łapa trzęść. O, jest, widać je.
Jakby co, Jasper Pulaski State Wildlife Refuge w Indianie, stan Indiana. Tak z Buffalo Grove ze 2 godziny, dobre bite 2 godziny samochodem. I tak mniej więcej od września, połowy września do pierwszych przymrozków albo takich już dobrych przymrozków one tutaj siedzą. Mają mnóstwo żarcia, bo okoliczni farmerzy mają kukurydzę. To kukurydzę sobie żrą. No i na wieczór, na podwieczorek zalatują tutaj zawsze w to samo miejsce. Zawsze w to samo miejsce. Taka łąka. I w tej chwili jest no na pewno z parę tysięcy. Tutaj, o, tu w telefonie lepiej widać. To ja przybliżę. No o, będzie w telefonie zdecydowanie lepiej widać. Dwudziestokrotne przybliżenie. No to teraz patrzcie i podziwiajcie. Nie wiem, czy to ostrość łapie, bo jakoś tak w tym monitorku niewiele widzę. No ale uwierzcie na słowo, tego jest tysiące. Leci i leci z każdego kierunku. A tam też widzę te sarny są. Bo to coś, może psy jakieś dzikie, albo to czarne takie to. I co, to biegnie, może sarny jakieś. Na monitorze pewnie zobaczy lepiej. I wcale mi się nie dziwię, bo tu polowały, bo mają łatwe żarcie. O, nad głową mi przeleciały. Ale wolę nie zmieniać kamerki, bo będzie trzęsienie ziemi. Ej, ostrość się ten gubi. Ej, ostrość się gubi. Właśnie. Ja może odjadę tym zoomem i te skieruję widok w tą stronę, skąd także nadlatują. O, leci stado.
Tutaj zrobili, w tej chwili gdzie jesteśmy, zrobili dek obserwacyjny, taki pomost. W sumie czy to z ziemi, czy z tego pomostu jeden czor tak samo widać. Żadnego ułatwienia. Bliżej podejść nie można, bo tu taki most płot zrobili i proszę sobie nie łazić. O, tu widać ten płot. No upartego by sobie tam poszli, ale po co? Lecę, lecę, żurawie. Taki film. Zapewne ruski. No teraz się zlatują, bo wcześniej, te pół godziny temu, to tak nie było specjalnie. Ale teraz ich jest naprawdę dużo. No. Bez tej podpórki tego pomostu to na tym zbliżeniu, jakie robię telefonem, no to trzęsienie ziemi by było. Tak, no to chociaż coś widać. No i tutaj pole, na którym sobie przesiadują. Dobiję do 7 minut i... O, już coraz bliżej się tu pojawiają. Tutaj widzę jakieś statko. O, właśnie to, które się podchodzi. Przynajmniej jest zdecydowanie bliżej jak reszta. No właśnie, co, czy w tej trawie co, jakieś robactwo jest, które one żrą?
Ja myślę, że to nie przyjdą jeść, on to przyjdzie, to może by się spotkać.
Żeby sobie pogadać? No ale tych pól jest tyle w okolicy, że to jest zagadka dla mnie, dlaczego akurat tutaj i tylko tutaj. Bo się za dnia rozsiewają po całej okolicy i je tam czasami było widać, a tutaj na wieczór się zlatują i tylko tutaj.
I nie śpią.
I się?
I nie śpią tu.
O, nie śpią tu? Chyba się dziewczyny zwijamy, bo coraz bardziej ten. Dobra, jeszcze miałem kręcić do 7 minuty. Dobra, dorobię do 8, jeszcze 20 sekund i spadamy.
A to jest parkingu chyba nie widzieć.
No, z parkingu też. O, tu nad nami lecą, no. Tutaj lecą. O, no tu jest. Niewiele będzie widać, ale widać. Dobra, starczy.